Honda, Zbynek, no i chłopcy ze Street Owners. A, czas na kolejną próbę zaufania. Tym razem postawimy na torze dwójkę kaskaderów. Samochód podjedzie do rampy najazdowej. Oczywiście postawimy go na dwa koła. Mniej więcej w połowie tego najazdu chłopaki położą się na torze. Kierowca ma bardzo trudne zadanie. Musi idealnie wykalkulować, wyliczyć, a co ważne zapamiętać tor jazdy. Jadąc na dwóch kołach w pewnym momencie straci kontakt z leżącymi na torze chłopakami, a musi przejechać idealnie środkiem pomiędzy nimi. Spory stres dla kierowcy, spore wyzwanie, no dla chłopaków też. Pan jest pełen? Jasne. Zbynek Trojan. No i Street Owners. I widzę, że przygotowuje się kolejne auto. Nie wiem, czy dobrze się domyślam? Nie wierzę. <laughs> Przepraszam. Ale to jest numer zarezerwowany wyłącznie na idealne nawierzchnie, asfalt, beton. Taka jest decyzja koordynatora, spróbujemy to zrobić tutaj, dzisiaj, teraz. Niewątpliwie najbardziej niebezpieczny element całego dzisiejszego pokazu. Do podwozia jadącego na dwóch kołach samochodu podwiesza się Johnny. Jeden błąd kierowcy i nie mamy najmniejszej szansy na poprawkę. Johnny! Choć i tak wszystko było w rękach kierowcy. Tonda! Tonda parówek. No dobra, Johnny, do bramki. Taksówki podjeżdżają, a my zapraszamy panie, które mają ochotę doświadczyć wrażeń, jakie daje jazda samochodem na dwóch kołach. Śmiało! Myślę, że po trzy miejsca będziemy mieli w każdym aucie.